Cześć, witam serdecznie. Nie będę ukrywał, że dawno mnie nie było, ale jak widzicie, mam tutaj dziś coś przygotowane, więc coś sobie nagram i zobaczymy, jak to wyjdzie. Przechodząc do sedna, to jak widzicie, tutaj mamy, tutaj w sensie o, w tym miejscu, to jest właśnie uszczelka pokrywy zaworów, więc w dzisiejszym filmie pomalujemy sobie samą pokrywę i wymienimy tę uszczelkę. Przy okazji też umyjemy tam silnik i tak dalej, bo wiadomo, był lekki wyciek oleju. No a teraz to. Zobaczmy sobie, jak to wygląda właśnie pod maską. Tak, a więc, o nie, nie chcę sobie włożyć tego sznurka do aparatu tu w ten olej. W każdym razie, jak widzicie, no nie wygląda to za dobrze. Zwłaszcza jak się na jakieś wyższe obroty wkręci, to tutaj naprawdę to wszystko jest dość mocno zalane. I przy okazji też sobie pomalujemy to na biało i wymyjemy tutaj całość, bo jak widzicie, znaczy po prostu zawsze tak wygląda komora silnika, ale będzie po prostu może ładniej. Unboxing to nie będzie do końca, ponieważ paczka jest już otwarta, ale lecimy po kolei. Biały tutaj lakier, co prawda nie są żaroodporny, jest to najzwyklejszy biały za 10 zł i chcę zobaczyć, czy on właśnie wytrzyma. Mamy tutaj także preparat do mycia silnika, rozpuszczalnik, no i taśmę, wiadomo. To akurat powiedzmy takie jakieś bardziej poboczne rzeczy, a główne tutaj są w tej paczce. W sumie jedna główna rzecz, czyli po prostu uszczelka. I szczerze mówiąc nie spodziewałem się, że przyjdzie ona w takiej dużej paczce, bardziej myślałem, że to będzie jakiś list, ale to jest oto ona. Kosztowała 35 zł, czyli raczej niewiele, chociaż patrząc po na przykład jakichś częściach do innych aut, to nie wiem, do Golfa na przykład takie uszczelki pokrywy zaworów są chyba tam po 10 zł, ale w każdym razie tutaj mam też te wszystkie jakby, no nie wiem, czy tam uszczelniacze, czy jak to się tam nazywa. Firma wydaje mi się, że w miarę spoko. Zresztą wszystkie były w podobnej cenie. No i tak to wygląda. Tu jeszcze jest filtr oleju, przy okazji zamówiłem, no ale to mniej więcej byłoby wszystko. Bierzemy się za demontaż poprzedniej uszczelki. Żebyście nie myśleli, że tu będzie cokolwiek profesjonalnie, to już zaczynamy od świetnego zestawu narzędzi. Mam w ogóle nadzieję, że będzie tu taki rozmiar, to znaczy on jest świetny pod tym względem, że jest nie do zajechania, ale jakby inne cechy no nie do końca są takie współczesne. O, i już się właśnie zaczyna. Tak, zacznę sobie od jakby, nawet nie chcę mi się opisać, ale po prostu taśmą oznaczenia kolejności tutaj kabli.
O, tutaj jak widzicie nawet jest cała ten tutaj element w oleju, więc już dość tutaj mocno to było konieczne, ta wymiana w sensie. No tutaj te gniazda zaworowe są jakby od środka dość mocno właśnie olejem ubrudzone, więc trzeba było się już tym zająć. Dobra, tak to ja sobie mogę to myć i myć. Trzeba po prostu zdemontować i... O, szczerze mówiąc, spodziewałem się, że te śruby będą mocniej przykręcone. Ciężko mi będzie pokazać wam teraz coś, ale tu jedna ta śruba, nie wiem, czy to może tak ma być, ale chyba nie jest jakby w ogóle inna i poniżej jest włożona podkładka, więc albo nasi już tu byli, albo tak to powinno być i teraz gadam jakieś głupoty, ale kurczę, szczerze mówiąc, ciężko jest ją jakoś zblokować od spodu, a szczególnie, że jest konkretnie nagrzana. Ale już prawie. Ostatnia śruba zdemontowana, chociaż nakrętka mi gdzieś wpadła, więc już nie fajnie. Ale okej, ostatni wężyk, to jest od jakiegoś podciśnienia czy coś. I tylko człowieku nie upuść tego. W końcu to mamy. Musiałem tutaj zdemontować jednak ten przewód od wspomagania. Nie wiem, czy to się zapowietrzy, czy nie. Oby nie. W każdym razie trochę płynu wyciekło, ale nieznacząca ilość. Ściągamy. Jak to też to... Wow. Wow, wow, wow.
Już się szczerze mówiąc nie dziwię, że to tak ciekło, bo z tego, co się orientuję, to tu powinna być uszczelka, a nie plastik jakiś, dosłownie plastik. Widzę, że powoli zaczyna mi bateria siadać w kamerze, więc będę nagrywał oszczędnie, ale w każdym razie tak na szybko. Ta uszczelka to szczerze mówiąc plastik. I może to jest dość normalne, szczerze mówiąc ja pierwszy raz to wymieniam i wszystko jest dla mnie powiedzmy nowością. Tak ona wygląda. Te tulejki chyba mam, więc mogę ich się pozbyć. Zastanawiam się. A to jest taki tu ten nagar. Myślałem szczerze mówiąc, że to jakieś elementy. Dobra, to w tym miejscu dosłownie jak plastik. Więc się nie dziwię, oprócz tego jest tu dużo silikonu. Z tego co wiem też, to w niektórych autach używa się po prostu silikonu lub specjalnej masy do uszczelniania, no ale w tym jednak jest uszczelka, no to chyba używa się uszczelki. Spsikam sobie to, zobaczymy, czy to coś da, czy jednak lepiej będzie użyć zwykłego rozpuszczalnika. A tu z tego co widzę mamy czekać 3 minuty. No, oczywiście to tak w miarę sobie wyczyszczę, no bo wiadomo, idealne to nie jest na pewno, ale w sumie kto z nas jest idealny? No niestety wydaje mi się, że ten lakier na tym za długo nie wytrzyma, ale skoro i tak mam to zdemontowane, to i tak pomaluję. Szczerze mówiąc, to żeby zrobić tak, żebym był z tego zadowolony, to wymagałoby naprawdę dużo pracy, a szczerze mówiąc teraz nawet kwestia tego, że nie mam czasu, robi się już powoli, a nawet nie tak powoli, tylko robi się po prostu ciemno, więc muszę to składać, żeby mieć w ogóle jak wrócić. Teraz wszystkie trzeba zaślepić te z gwinty. W sumie nie wiem właśnie, czy tutaj to te otwory na świece to też zaślepiać, czy pomalować. A może pomaluję już. Zaletą nagrania jest to, że nie widać, jak to źle wygląda. Przed chwilą co prawda mówiłem, że jest źle, ale po kilku warstwach zaczęło to wyglądać naprawdę całkiem spoko. W tej chwili z takiej mniej więcej odległości wciąż wygląda to tak, że jak będę sobie na to patrzył, no to będę zadowolony. Generalnie, jak widzicie, pojawia się taki problem, że zaczyna się robić wilgoć, więc mam tu takie Taki nagrzewacz powiedzmy, który może jakoś pomoże mi to w szybszym tempie wysuszyć i będę musiał to składać, więc jak na razie tak to wygląda i ja jestem naprawdę zadowolony. To jest taki półmat, chociaż wydaje mi się, że to po prostu przez to amelinium, więc jest całkiem spoko. Nie będę dawał jeszcze kolejnej warstwy, bo jak mówię tutaj <laughs> musi mi to jakoś wyschnąć, żebym mógł wrócić. Ale nie, no jest ok. Mogłoby być jeszcze lepiej, oczywiście, jak, no tak naprawdę tutaj największa tutaj sprawa, no to czyszczenie, przygotowanie tej powierzchni do malowania. To jest kluczowa kwestia.
Jakość może być nieco gorsza, bo nagrywam telefonem, ale jest taka sytuacja, że gdzieś mi spadła podkładka tutaj od tego wspomagania i to jest dość duży problem. Tutaj całość, jak widzicie, jest już złożone, niestety nie wyschło to tak jak powinno, już mi się tutaj farba z tego złuszczyła, ale no całość jest złożona, no naprawdę wygląda całkiem spoko, jestem zadowolony z wyboru tego koloru, ale muszę znaleźć tą podkładkę, bo inaczej będzie cienko. A zatem skończone. Udało się silnik odpalić, złożyć, nic nie cieknie. Potem będę jeszcze musiał wymienić tą podkładkę. Jak widzicie, jest już dość późno. No ale tak to już będą te dni wyglądać teraz. Wszystko złożone, odpalony samochód i działa jak na razie, więc jestem zadowolony. No to malowanie wyszło fajnie, w sensie biały i tak dalej, z tej odległości naprawdę spoko. No ale niestety, jak widzicie, tutaj już coś takiego się stało. To nie jest problem, bo akurat ten napis też chciałem sobie po prostu zeszlifować, żeby napis był jakby w kolorze, po prostu był aluminiowy, czysty, a ten. No ale tu też mi się w niektórych miejscach niestety odrapało, ale w miarę to wygląda. Wiadomo, to nie jest żaden samochód na pokazy czy coś. Tutaj sobie jeszcze właśnie umyłem tym preparatem i całkiem fajnie schodzi taki powierzchowny brud, to wtedy naprawdę nie ma z tym kłopotu. To byłoby wszystko. Dzięki za uwagę, no i cześć.